Cześć, jestem Magda, jestem trenerem personalnym z Napędzamy do Zmiany i w dzisiejszym treningu, właściwie to nie będzie trening, to będzie takie 5 minut dla Twoich stawów, dla Twojego zdrowego kręgosłupa, dla Twojej mobilności i dla Twojego lepszego samopoczucia. Ten trening będzie treningiem spokojnym, nie będziemy dzisiaj się za bardzo męczyć. Wykorzystamy do niego gumę, ale jeżeli nie masz gumy, to nic nie szkodzi, bez gumy również dasz radę zrobić ten zestaw ćwiczeń. Zaczniemy. Ustaw się proszę na... Nigdy nie wiem, czy to początek, czy koniec maty. W każdym razie chciałabym, żebyś miała matę przed sobą. Zbliż brodę do klatki. Wyobraź sobie, że twoje ramiona są z betonu i rolujesz swoje ciało wolno w dół. Kręg po kręgu rolujesz w dół, możesz lekko zgiąć nogi. Jeżeli nie sięgasz do ziemi, możesz mocniej zgiąć. Przejdź do przodu. Zatrzymaj się teraz tutaj. Twoje dłonie są pod barkami. Weź wdech i z wydechem przenieś biodra w górę. Przejdź do psa z głową w dół. Postaraj się zbliżać pięty do podłogi. Trzymaj tą pozycję. Teraz uważaj, zegnij mocniej kolana i dociśnij klatkę piersiową w dół do maty. Powinnaś teraz poczuć to ćwiczenie w twoich barkach. Trzymaj, przejdź w przód. Pies głową w dół. Proste nogi, zbliżaj pięty do ziemi. Teraz zegnij nogi, dociągnij klatkę piersiową do maty. Jeszcze raz przód. Pies głową w dół. Ugnij nogi, dociągnij klatkę piersiową do maty. Wytrzymaj i połóż kolana. Twoje kolana są pod biodrami, twoje dłonie są pod barkami. Weź wdech, popatrz przed siebie, wypnij pośladki i z wydechem zaokrąglij plecy, zbliż brodę do klatki. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Ok. Połóż teraz jedną rękę na podłodze i pod nią poprowadź drugą rękę. Ciśnij łokieć i zatrzymaj pozycję. Skup się na oddychaniu, wdech, wydech. Super. Wróć i zmień stronę.
Pięknie. Wyjdź teraz w górę, wyprostuj się i przenieś lewą nogę w przód, mocniej w przód, tak żebyś przenosząc biodra w przód w ten sposób miała kolano nad piętą. Tutaj, w tym miejscu powinnaś poczuć teraz rozciąganie. Trzymaj tą pozycję, napnij ten pośladek, otwórz klatkę, weź wdech i bokiem w dół. Wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Prawą rękę połóż na podłodze, troszeczkę dalej. Lewym łokciem odepchnij kolano na zewnątrz. Teraz otwieramy biodra. Bardzo fajne ćwiczenie, bardzo potrzebne. Powinnaś teraz mocno tutaj czuć rozciąganie. Wytrzymaj. Przenieś stopę na palce, wyprostuj nogę. Możesz jeszcze zrobić kroczek ręką w bok i odciągnij kolano prostą ręką. Jeżeli jest to zbyt trudna opcja, pozostań przy tym pierwszej wersji, z kolanem na podłodze. Ok, wróć i zmień stronę. Druga noga w przód. Jeszcze pociągnij biodra w przód i w dół. Napnij pośladek. Klatka otwarta, weź wdech. Bokiem w dół, wydech. Wdech i wydech, wdech i wydech. Ręka na podłogę, odepchnij kolano od siebie. W tej pozycji zwróć uwagę na to, że dalej twoje biodro jest skierowane w dół. Nie jesteś w tej pozycji, tylko kierujesz biodro w dół i dopiero w tym momencie odpychasz kolano na zewnątrz. Przenieś rękę mocniej w bok, wyprostuj nogę w kolanie i odepchnij kolano jeszcze mocniej w bok. Pięknie, wróć na dół. Oba kolana na macie. Teraz zabierz gumę. Połóż ją na łopatkach. Guma idzie pod pachami, nie jest na rękach w ten sposób, tylko pod pachami i tutaj wkładasz kciuki. Następnie kładziesz ręce na macie. Łokcie są przez cały czas wyprostowane. To jest ważne. Nie zginaj łokci. I teraz opuszczasz klatkę w dół, tak jakbyś chciała złączyć łopatki i odpychasz się lekko w górę. Czyli zapadają się twoje łopatki do siebie, a następnie odpychając się od podłogi oddalasz je. Dół I góra. To ćwiczenie możesz wykonać z powodzeniem bez gumy. Guma tutaj daje nam opór i pozwala mocniej skupić się właśnie na pracy łopatek. Chciałabym, żebyś swoją uwagę skupiła wyłącznie na łopatkach i nie pracowała lędźwiową częścią kręgosłupa, tylko skupiła się na górnej części. Może być to dla Ciebie trudne, jeżeli takie ćwiczenia są dla Ciebie nowością i Twój kręgosłup nie jest jeszcze zbyt elastyczny i nie masz zbyt dużej świadomości ciała, może być to trudne. Natomiast chciałabym, żebyś skupiła się na pracy łopatek. Guma również powinna znajdować się na łopatkach. Jeżeli czujesz mięśnie pleców, to to jest dobry znak. Dół, góra, dół. Jeszcze dwa razy. Ok. Świetnie. To wszystko, co przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten trening również jest pomocny. Są to treningi, ćwiczenia, które są niezwykle ważne, niezwykle potrzebne, które powodują, że mamy lepszy zakres ruchu w stawach, lepszą świadomość ciała, zdrowszy i elastyczny kręgosłup, więc nie pomijaj tego typu ćwiczeń. Jeżeli taki trening był pomocny, koniecznie zostaw mi kciuka w górę. Taki trening możesz dołożyć do innych 5-minutówek, bo jest on takim treningiem, takim rodzajem aktywności, która będzie pasować do wszystkiego. Jeżeli podobał Ci się filmik, to zasubskrybuj mój kanał. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Jeżeli ten trening Ci się podobał i masz ochotę na więcej niż tylko 5 minutek, to specjalnie dla Ciebie stworzyłam mój zupełnie nowy program treningowy, który nazywa się Express Shape i w tym programie treningowym używamy do ćwiczeń wyłącznie gum, tych właśnie gum, tej i tej, a także maty, czyli nie potrzebujesz specjalnego sprzętu. Jest to program, w którym skupiamy się na spalaniu tkanki tłuszczowej i na kształtowaniu i modelowaniu naszego ciała, naszych ulubionych partii kobiecych, takich jak brzuch, pośladki i uda, ale również na wzmacnianiu górnej części ciała. Po tym programie będziesz na pewno silniejsza, elastyczniejsza, bardziej zadowolona z siebie i będziesz miała więcej energii. Program ten będzie dostępny na mojej nowej platformie treningowej na stronie www.platforma.napędzamydozmiany.pl. Mam nadzieję, że zobaczymy się właśnie tam. Do zobaczenia.